Okay, Samantha Hedges reporting live from Afgaraq. Soldier, how do you feel being on duty for our country, for the freedom of all those masses?
What masses?
Well, the Afgar people.
Oh.
Pan operator to chyba dużo pakuje na siłowni.
Tak, dzisiaj łyknąłem ruski mietek, tak mnie rozjebało.
Mamy kontakt, mamy kontakt.
Uuu, so exciting, uuu. Powiem tak, chuja widać. Powtórz, sam sobie powiedziałeś wcześniej.
Że taśmy z Paris Hilton są do dupy.
Co to kurwa było?
Tylko Polacy są tacy głupi, że nas strzelać. I tym optymistycznym akcentem kończymy to wydanie.
My się właśnie znajdujemy tutaj. Mamy zamiar przedostać się do szpitala polowego, żeby wszystko Państwu relacjonować na żywo.
Mamy newsa, chodźcie. Mogę wam sprzedać newsa za dwa papierki.
Lepiej nie sprzedawaj. Dlaczego tam jest tyle trupów?
Właśnie sprzedam wam newsa za dwa papierki.
O nie, no nie, no panowie. No to nie, to już i tak będzie reklama.
Ale nie mamy pieniędzy, jesteśmy biedną telewizją amerykańską.
To daj kamerę i będziemy, wiesz, rozliczeni.
Widzimy, że metody negocjacyjne polskie są troszkę inne od naszych.
Unikalne.
Now approaching the British headquarters. We hope to get a warmer welcome from them than from the Poles. They seem to be a bit touchy.
Ma ktoś przy siebie 70 zł?
So I'll try Polish.
70 zł ma przy sobie?
70 zł?
No.
Dlaczego?
Kamil sobie kupił lubawę od niego, w dobrym stanie. Take off this shit.
Taki precedens. Ekipa telewizyjna kupująca sprzęt od żołnierzy brytyjskich. Ciągaj graty żołnierzu.
To się wytnie.
Twierdzi, że bunkier kuloodporny, tak?
Tak. Czy ja mogę zatelefonować z granatnika?
Prosimy więcej do nas nie telefonować w dykty.
Ni chuja nie kręci, wiesz? Czekaj, to się pierdoli. Kurwa!
Czy ty możesz pamiętać o tym? Oj, chyba mamy problemy.
Nie macie za siebie! Za siebie, gnido!
To jest wasz wewnętrzny problem, a nie nasz. My jesteśmy reporterami.
Gdzie ma to nie weźcie swojego nosa w swoje sprawy!
To, że wasi wartownicy nie wykonują swoich obowiązków, to nie jest nasza wina.
Ktoś się pytał o zdanie?
Kamizelka do zwrotu.
Co to jest?
Proszę nie kręcić, nie kręcić. Jak to w armii brytyjskiej? Pełen bałagan, wpuszczanie reporterów bez przepustek. To się wytnie.
Ale zaśpiewać możesz.
Zaśpiewać możesz, to fakt.
Jesteś naprawdę bardzo utalentowanym artystą i rozwijasz się.
Myślę, że nadeszła.
To tak.
Jest!
To jest dziwna konstrukcja.
<clears throat>
Wywiad! Będę sławny! Dobrze, a więc tak. Relacja jest następująca. Udzielałem, znaczy brałem udział w konkursie, a podłe zdradzieckie ONZ. Kurwy! Sprzedali mnie do szpitala. Jestem w szpitalu, bo mnie ONZ kurwy! Sprzedali do szpitala. Tak jak mówiłem, jako przedstawiciel tubylców organizowaliśmy konkurs wyborów Miss o kontyngentów NATO, ale w trakcie konkursu ci ONZ, stare kurwy, zdradziły mnie.
No właśnie pomagają.
Chyba go mordują. Syny!
Czekaj, nogi mu trzeba rozplątać. Dobra, najpierw wracamy, później rozplątujemy.
Czy to nie jest wbrew konwencjom?
Nie, nie!
Bez walki się nie da.
Kajdanki!
Nie, fuck you!
Gdzie są kajdanki?
Dawaj kajdanki!
Nie mam kajdanek.
Muszą gdzieś tu być.
Oblaliście mi dupę!
Dzień dobry panu. Chcielibyśmy się dowiedzieć co nieco na temat kontrowersyjnych metod leczenia stosowanych w tym szpitalu.
Bardzo kurwa śmieszne.
No tutaj właśnie chyba jest to troszeczkę wbrew zwyczajowi afgańskiemu, żeby pięciu mężczyzn obmacywało jednego oraz wprowadzało różne obiekty w jego odbyt.
Tak, wiem, że są przyzwyczajeni do tego, że jeden wprowadza jednemu.
Panie, przepraszam bardzo, panie ordynatorze, skończmy to sranie i tak dalej, bo fajnie się gada, ale ja chciałem zapytać, panie ordynatorze, kto wymyślił, tutaj proszę do kamery nam powiedzieć, kto wymyślił zwyczaj lewatywy?
No więc o czym to pan chciał dyskutować?
O lewatywie. Czy wie pan, że pańscy podopieczni oblewają zdrowych ludzi piwem i tymi podobnymi rzeczami? Ładna strzykawka, tak.
Faktycznie, marnowanie piwa na zdrowych jest absolutnie karygodne.
Tak. Marnowanie piwa na cokolwiek jest absolutnie karygodne.
Jak na wyznawca Allaha to bardzo odważne słowa.
Trzecia sprawa.
Pan jest bardzo zdenerwowany.
Tak, absolutnie.
Spięty
Zbulwersowany. Nie życzę sobie żadnych strzykawek w mojej obecności.
Nic na rozluźnienie?
Lekarz. Absolutnie
Nie? Nawet pawulonik, nic?
W którą stronę do bazy amerykańskiej?
A brytyjskiej?
Bez komentarza.
Którędy do bazy amerykańskiej?
Słuchajcie, którędy do tej bazy brytyjskiej?
Brytyjskiej? Tam.
A amerykańskiej?
Też.
Kurwa!
Właśnie ukrywamy się. Próbujemy zasłonić przed wymianą ognia, która ma tu miejsce. Niestety nie wiemy pomiędzy kim a kim.
Świeży, kręcisz mnie?
No.
Mogę wystawić ci język?
Poka, poka. Kaprys tak jest? Chujowo. Okej.
Nie jest źle.
Tak jest.
Chujowo.
Okej.
Nie wypowiem się, bo mi za dużo płacą.
Myślisz, że on będzie miał potomków?
On? Niemożliwe.
Po pierwsze, nawet jeżeli któryś go zechce, to nic z tego nie wyniknie, bo to nie będzie kobieta.
Kabr, powiedz, jak jest.
Chujowo.
Chujowo.
Na maksa.
Jednym browarem się uchlał. Poczek najebany jest. Czy zacząłem kłamać?
Jakim jednym, jedną tą zgrzewką.
No.
Testujemy działanie pocisku 5,56 na płyty balistyczne Interceptora.
Fire.
Mgiełki nie było, bo nie było światła.
Nie było światła. No ale możemy go jeszcze dobić, nie?